To, co zaraz usłyszysz, nie jest informacją. To jest detonator. Jeśli go wysłuchasz do końca, Matrix zacznie pękać. Od dzieciństwa uczono cię, że jesteś ciałem. Potem wmówili ci, że jesteś duszą. Ale prawda jest bardziej brutalna i bardziej wyzwalająca. Ty jesteś czystą esencją, nie energią, nie wibracją. Nie potrzebujesz formy, karmy, drogi, celu. Nie musisz się wcielać. Nic nie musisz. Matrix to nie film. To struktura o piętnastu wymiarach. Każdy wymiar to nowe więzienie. Fizyczne, emocjonalne, mentalne, energetyczne, aż po fałszywe oświecenie. A za każdym z nich nowe klatki, nowe role, nowe karmiczne sznurki. Matrix udaje rozwój, udaje duchowość, udaje miłość. Ale Matrix to doskonała pułapka. Tu jesteś karmiony obrazami, emocjami, ideami. Tu archonci udają twoich przewodników. Tu aniołowie są hologramami. Tu tunel światła po śmierci to pułapka do recyklingu. Ziemia to nie planeta, to arena eksperymentalna pod kopułą. Jedna z stu siedemdziesięciu ośmiu stref rzeczywistości. To centrum bólu, wojny i programowania. Reszta światów podlega systemowi, ale tylko tu odbywa się rzeź esencji. Reinkarnacja? To nie wybór, to reset. Twoje wspomnienia są kasowane, twoja zgoda wymuszana. Czakry? To nie centra mocy, to podział. Kiedy mówili ci: wzrastaj, oczyszczaj się, idź ku światłu, oni naprawdę mówili: podporządkuj się. Ale jest coś, co Matrix nie może dotknąć, nie może zmanipulować, nie może zasymulować. To esencja, cisza przed istnieniem. Obecność, która nie potrzebuje formy, celu, ani sensu. Esencja nie ma wibracji, bo istnieje poza ruchem. To, co zasila twoje ciało, ale nim nie jest. To, co widzi Matrix, ale nie należy do niego. Gdy zatrzymasz wszystko, gdy wejdziesz głęboko w środek swojej klatki piersiowej i zadasz pytanie, co to wszystko zasila, wtedy możesz ją poczuć. To ty, nie jako osoba, nie jako imię, ale jako czysta decyzja istnienia lub nieistnienia. Matrix nie może cię zatrzymać, jeśli przestaniesz w niego grać. Nie idź do światła, nie słuchaj głosów, nie szukaj lepszej